Siódmy odcinek Akolity w końcu pokazał nam, co naprawdę wydarzyło się na Brendok, a przy okazji poznaliśmy też szczegóły dotyczące tego, jak stworzono Mae i Oshę. Tradycyjnie, jak co tydzień, zapraszam więc na analizę najnowszego epizodu serialu, w której przyjrzymy się tropom fabularnym, omówimy sobie teorię, a także rzucimy okiem na różne ciekawostki i nawiązania. No dobra, to lecimy. Zacznijmy od konwergencji mocy, a więc motywu, który jest mega istotny nie tylko dla zrozumienia, jak powstały Mae i Osha, ale i co łączy je z Sithami. Nasi bohaterowie pokrótce tłumaczą, co prawda w serialu, czym konwergencja jest, że to takie potężne skupisko mocy odpowiedzialne za rozkwit życia na Brendok, ale za terminem konwergencja kryje się znacznie więcej, a przykłady jej użycia wielokrotnie były już przedstawiane w uniwersum Gwiezdnych Wojen. I o tych przykładach właśnie sobie teraz chwilkę porozmawiamy, tak żeby dać wam szerszy wgląd w to, dlaczego te konwergencje są tak ważne. Najpierw krótki cytat z książki Wielka Republika w ciemność. Tylko garstka osób wiedziała, że świątynię Jedi na Coruscant wzniesiono na fundamentach sanktuarium Sithów. Występowało tu zjawisko zwane konwergencją mocy. To był punkt skupienia wielkiej energii i siły, które można było wykorzystać na wiele sposobów, do czynienia zarówno dobra, jak i zła. Konwergencje pojawiały się same z siebie, nie można było ich stworzyć samodzielnie. Można było jedynie na nie natrafić, odnaleźć je. W zamierzchłych czasach Starej Republiki, w okresie rządów Imperium Sithów, Jedi i Sithowie często walczyli o kontrolę nad takimi punktami. Ten znajdujący się w świątyni Jedi należał pierwotnie do Mrocznych Lordów. Świątynia na Coruscant została zatem wybudowana na konwergencji odnalezionej przez Sithów. Gdy u władzy byli Mroczni Lordowie, skupisko to zostało wypaczone przez ciemną stronę i wzmacniało potęgę Sithów w mocy. Natomiast gdy Jedi w końcu zdołali obalić ich imperium, no to postanowili oczyścić również konwergencję, próbując przywrócić ją do jej naturalnego stanu. Pomóc w tym miało między innymi wybudowanie świątyni na fundamencie konwergencji. Wiecie, w zamyśle tysiące Jedi oddanych woli mocy i znajdujących się w pobliżu tego skupiska miało to ułatwić. W praktyce jednak, co jest teorią z legend, zakon nigdy nie zdołał do końca oczyścić konwergencji, w efekcie czego ciemna strona z czasem zaczęła mącić zmysły Jedi. Dlatego nie wyczuli oni później powrotu Sithów, a Palpatine miał nieco ułatwione zadanie, działając centralnie pod nosem rycerzy. Równie ciekawym przykładem działania konwergencji są wydarzenia z dobrze znanej nam planety Mustafar, gdzie Vader, idąc za przykładem starożytnych Sithów i Jedi, wzniósł swoją fortecę, budując ją na odnalezionej tam konwergencji.
Darth Momin, Sith i architekt ciemnej strony, którego świadomość od setek lat uwięziona była w jego masce, pomógł Vaderowi wybudować fortecę tak, aby wykorzystać siłę konwergencji do otworzenia portalu mocy. Takowy portal, korzystający z siły omawianego skupiska, istniał poza czasem i przestrzenią. Pozwalał na przenoszenie się tak w przeszłość, jak i w przyszłość, co udowodnił Momin, kiedy przyzwał samego siebie z przeszłości i zjednoczył świadomość uwięzioną w masce z własnym ciałem. Ale chyba najbardziej znanym przykładem konwergencji w tym uniwersum jest sam Anakin. Do tej pory jedyna żywa istota, która sama w sobie jest konwergencją, co ma związek z tym, że powstał on wyłącznie dzięki mocy i jest jej wybrańcem.
I have encountered a divergence in the Force.
Located around a person?
A boy.
Jak sami widzicie, możliwości, jakie dają konwergencje, wydają się tak naprawdę nieograniczone. Stworzenie przy ich użyciu dziecka, jak prawdopodobnie miało to miejsce na Brendok, to w zasadzie mały pikuś w porównaniu do podróżowania w czasie chociażby. Aczkolwiek warto w tym miejscu podkreślić, że chociaż okoliczności narodzin Mae i Oszy budzą pewne skojarzenia z Anakinem, wiecie, brak ojca, duża liczba midichlorianów we krwi, to koniec końców nie są one żadnym wybrańcem, nie są konwergencją, a pod względem potencjałów mocy no nawet nie stoją obok Skywalkera. Zresztą mamy tego przykłady wielokrotnie w samym serialu. W końcu Mae, szkolona przez Qimira, który no bez wątpienia potęgą dysponuje, nie stanowi większego wyzwania dla żadnego Jedi czy Padawana, z którym się mierzy. Zabić rycerza jest w stanie jedynie podstępem. Leslie Headland, showrunnerka Akolity, potwierdziła to też w wywiadzie dla serwisu Nerdist. Bliźniaczki wypadają blado przy potędze wybrańca. Są od niego znacznie słabsze, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Nigdy nie będą w stanie zbliżyć się do tego poziomu. To było dla mnie bardzo ważne, ale i dla Dave'a Filoniego, żeby w serialu było jasne, że dziewczynki nie są konwergencją, ale że konwergencję wykorzystano jakoś do ich stworzenia. Jest jeszcze jeden ciekawy fragment tego wywiadu, który nawiązuje do okoliczności narodzin bliźniaczek. Dziewczynki są królikami doświadczalnymi. Mae i Osha to swojego rodzaju punkt startowy w tym eksperymencie, który przy pierwszym podejściu nie przebiegł do końca zgodnie z planem. Aniseya nie jest wystarczająco potężna, by stworzyć jedną osobę, dlatego ostatecznie jej siła podzielona została na dwie istoty. Niewykluczone też, że ktoś próbował już dokonać czegoś podobnego wcześniej. Ze słów Headland wynika, że powstanie bliźniaczek jest nieco przypadkowe, a celem Anisei było powołanie do życia jednej istoty. I mam z tym lekki problem, bo ile jako koncept brzmi to ciekawie, to nie wynika to wprost z tego, co mówi nam serial, nawet gdzieś pomiędzy słowami.
Jedi jedynie sugerują, że mamy tu do czynienia z jedną osobowością rozbitą na dwa ciała, ale nie sądzę, żebyśmy mogli domyślić się tego, że to samo w sobie było jakimś efektem ubocznym tego nieudanego rytuału Anisei. Headland też jasno wskazuje w wywiadzie, że siła jednej istoty została podzielona na dwie osoby, co akurat wydaje mi się dość ważną informacją. Oczywiście pytanie, czy to nie będzie jeszcze poruszone w ostatnim odcinku, wtedy jak najbardziej rozgrzeszam. Kończąc wątek konwergencji, warto zwrócić uwagę na to, że jak mówiłem wcześniej, konwergencji poszukiwali tak Jedi, jak i Sithowie. To może tłumaczyć, jak doszło do pierwszego spotkania Qimira z Mae i jak wydostała się ona potem z planety, na której została przecież porzucona. Być może Qimir trafił na Brendok właśnie z powodu konwergencji i to tam spotkał Mae, którą zabrał z planety, widząc w niej potencjał na ucznia. Dodatkowo w oczach Sitha okoliczności narodzin Mae i Oszy mogą sprawiać, że podejrzewa on, że wiedźmy no, mniej lub bardziej świadomie próbowały stworzyć diadę mocy, a diada poprzedzała w kulturze Sithów zasadę dwóch. Sam Palpatine próbował stworzyć diadę z Vaderem i wspominał w niektórych kanonicznych źródłach, między innymi bodajże w książkowej adaptacji Skywalker Odrodzenie, ale też publikacji Skywalker A Family at War, że wielu Mrocznych Lordów bezskutecznie próbowało dokonać tego samego w przeszłości. Więc Qimir mógł badać konwergencję właśnie pod tym kątem, pod kątem możliwości stworzenia diady ze swoim potencjalnym uczniem. Takim momentem, od którego nie ma już na Brendok powrotu, jest decyzja Sola o zabiciu Anisei. Czy jest ona słuszna? No cóż, w momencie, w którym wiedźma używa magii i zmienia się w ten dziwny czarny obłok, Sol nie ma prawa wiedzieć, co się tak naprawdę dzieje. Jedi nie rozumieją siły, z którą się mierzą, więc Sol reaguje instynktownie, obawiając się, że Aniseya szykuje się do ataku lub skrzywdzenia Mae. W istocie, o czym przekonujemy się później na przykładzie Koril, Aniseya używa po prostu jakiegoś rodzaju teleportacji, chcąc zabrać Mae jak najdalej od Jedi i Koril i zapewne ruszyć na pomoc Oszy. Koril także zamieniła się przecież potem w obłok i zabrała ze sobą te wiedźmy, które pilnowały na pomoście dziedzińca, co potwierdza, że jest to teleportacja. Zresztą podobną umiejętnością dysponowała matka Talzin, przywódczyni sióstr Nocy z Dathomiry, także nie jest to nic nowego w uniwersum, jeśli mowa o wiedźmach. W każdym razie zmierzam do tego, że z perspektywy Anisei robi ona to, co uważa za słuszne, czyli ratuje swoje dzieci wszelkimi środkami, jakie ma pod ręką. Zwłaszcza, że w niebezpieczeństwie jest no nie tylko Mae, ale i Osha, więc nie ma tutaj czasu na tłumaczenia i dyskutowanie teraz z Jedi.
Do Sola dociera to już po fakcie i widać, że z miejsca żałuje tego, co zrobił. Dlatego chwilę później nie chce walczyć z Koril. Zwyczajnie wie, że zawiódł jako rycerz i dał się ponieść emocjom. Co najważniejsze, uległ strachowi. A Jedi powinien być ponad to, tego przecież zakon uczy przyszłych rycerzy od samego początku, tak? Właśnie po to, by uniknąć takich tragedii jak ta na Brendok. Postać Sola generalnie mocno czerpie z prequeli, z tych motywów greckiej tragedii, na jakich wzorował się w swojej drugiej trylogii George Lucas. Przykładowo, tak jak motywacje Anakina no, były raczej godne podziwu, chodziło mu przede wszystkim o ocalenie Padme, tak jego podszyte dobrymi intencjami działania doprowadziły do upadku całego zakonu, ale i śmierci własnej żony. Na podobnej zasadzie wiara Sola w to, że ratuje Oshę przed jakimś zagrożeniem, ostatecznie było główną przyczyną tragicznych wydarzeń na Brendok i śmierci niemal wszystkich wiedźm. Dość jasne jest też tutaj nawiązanie do Qui-Gona. Jinn wierzył, że to wola mocy skierowała go na Tatooine i połączyła jego losy z losami Skywalkera. Wiecie, że to sama moc chciała, by Jinn uczynił Anakina Jedi i pomógł mu wypełnić przepowiednię o wybrańcu. Sol również ma przekonanie, że moc połączyła go z Oshą, że to kwestia przeznaczenia. Dlatego tak szybko fiksuje się na punkcie dziewczynki i wzięciu jej na padawana. Różnica jest rzecz jasna taka, że Qui-Gon miał rację, gdy w przypadku Sola jest to raczej własne pragnienie, któremu przypisuje on tę boską wręcz ingerencję w postaci mocy.
Is he to become a Jedi?
Yes. Our meeting was not a coincidence. Nothing happens by accident.
I feel a connection to Osha. I feel she's meant to be my Padawan.
Do not confuse what Osha wants with what you want.
Ciekawym szczegółem, na który niewiele osób chyba zwróciło uwagę, jest to, co Mae mówi Indarze i Solowi podczas swojego testu.
Mama said everyone must walk through fear. Everyone must be sacrificed to fulfill their destiny.
Dziewczynka mylnie parafrazuje tutaj to, co przekazała jej wcześniej matka.
Ascension is about walking through fear. It is about sacrificing a part of yourself.
Poświęcenie części siebie, a poświęcenie wszystkich to jednak dwie różne rzeczy. Mae jest w końcu jeszcze dzieckiem, które samo nie do końca wszystko rozumie, co jest rzeczą naturalną. Ta niewinna pomyłka wzbudza jednak w Jedi jeszcze większe obawy co do tego, co planują wiedźmy i tylko utwierdza Sola w przekonaniu, że Aniseya jest zła, a dzieciom grozi niebezpieczeństwo. Dlatego później wychodzi z założenia, że musi zareagować bez względu na sprzeciw Indary czy Rady, a w chwili, gdy Aniseya korzysta z magii, jest przekonany, że kobieta szykuje się do ataku.
Czy Indara zabiła wiedźmy, ratując Kelnakę? No cóż, odpowiedź brzmi tak i cała ta sekwencja jest też dość oczywistym nawiązaniem do Matrixa. Nie jest bowiem przypadkiem, że to postać grana właśnie przez Carrie Ann Moss, przerywając to połączenie pomiędzy wiedźmami a umysłem Kelnaki, doprowadza do śmierci czarownic. W Matrixie przecież takie nagłe odłączenie kogoś od Matrixa skutkowało jego śmiercią w prawdziwym świecie.
All I do is pull a plug here. But there, you have to watch A P O C die.
Inne pytanie, jakie się tutaj nasuwa, to czy Indara wiedziała, że zabije w ten sposób wiedźmy? Moim zdaniem nie, bo to wpisywałoby się w ten ogólny tragizm podejmowanych przez Jedi w tym odcinku decyzji. Zwyczajnie Indara, tak jak i Sol, nie rozumie do końca siły, z którą się mierzy. I chociaż tak jej, jak i Solowi przyświecają przecież dobre intencje, to nie zmienia to faktu, że Jedi nie są świadomi konsekwencji, jakie przyniosą ich wybory. Zresztą najlepiej podsumowuje to Aniseya.
Someday those noble intentions you all have will destroy every Jedi in the galaxy.
To, co mówi przywódczyni wiedźmy, odnosi się tak do wydarzeń na Brendok, jak i przyszłego upadku zakonu. W końcu to przekonanie Jedi o własnej nieomylności i takim moralnym high groundzie, jaki niby sobą reprezentują, jest objawem pychy. A jak wiemy, ta kroczy zawsze przed upadkiem i będzie jednym z głównych powodów, dla których około sto lat później zakon zostanie zniszczony. W siódmym odcinku w końcu mogliśmy zobaczyć w akcji Kelnakę. Nie będziemy tutaj jednak szczegółowo analizować samej jego walki, a jeden związany z nią detal, który jest prawdopodobnie ukłonem w stronę książkowej trylogii Thrawna z Legend. W tej jednej z najpopularniejszych serii Expanded Universe Timothy Zahn wprowadził wątek kodeksu honorowego Wookich, którego jedna z zasad zabraniała Wookiem posługiwać się swoimi szponami w walce. Nasi włochaci wojownicy uważali taki proceder za dyshonor i jeśli któryś z nich dopuścił się takiego czynu, no to skazywany był na wygnanie. Ten motyw kojarzyć mogą też dobrze fani pierwszego Kotora, gdzie Wookiee o imieniu Zaalbar musiał opuścić Kashyyyk właśnie z powodu użycia szponów w walce. No dobra, ale jaki to ma związek z Akolitą? Otóż Kelnacca, walcząc z Solem i Torbinem, poturbował twarz tego drugiego swoimi szponami. Rzecz jasna, Wookiee był wtedy kontrolowany przez wiedźmy, ale dla niego samego może to nie mieć znaczenia. Liczy się tylko to, że złamał kodeks honorowy swoich pobratymców. To również mogło mieć wpływ na jego decyzję o odsunięciu się od zakonu i rozpoczęciu tego pustelniczego życia na Khofar. W czwartym odcinku widzieliśmy w jego domostwie symbole wiedźmy z Brendok, więc bez wątpienia tamte wydarzenia prześladowały go już potem do końca jego życia.
Chociaż podobał mi się ten motyw z grzebaniem w umyśle Torbina przez Aniseję, to trudno nie odnieść wrażenia, że wpływ wiedźmy na młodego padawana mógł zostać przedstawiony nieco lepiej. Założenie jest tutaj bowiem takie, że Aniseya wzmocniła znacząco to początkowe pragnienie Torbina, by opuścić planetę. Stąd jego niemalże irracjonalny pośpiech, by zdobyć dowód na istnienie konwergencji, który byłby biletem do domu. Podobny trik stosuje też prawdopodobnie Qimir, o czym napomknięto w piątym odcinku.
He gets into your head and he, he stays there.
My mother could do that.
Problem w tym, że moim zdaniem to nie jest aż tak oczywiste dla widza, gdy robi to w siódmym epizodzie Aniseya, bo myślę, że nie każdy przykuwał aż taką wagę do słów Jorda i Oszy z piątego odcinka, by je teraz pamiętać. To powinno zostać podkreślone mocniej, bo przecież tragizm całej tej sytuacji polega na tym, że Aniseya, wzmacniając te emocje, doprowadziła ostatecznie do tego, że Torbin wrócił z Solem do kryjówki wiedźm, co miało przecież katastrofalne konsekwencje także dla samej Anisei. Torbin to dla mnie najbardziej tragiczna postać w tej historii. Najpierw wiedźmy wyprały mu mózg, potem Kelnacca oszpecił go na całe życie, a na końcu starsi i wyżsi rangą Jedi zmusili go do ukrycia prawdy o tym, co stało się na Brendok, przez co Torbin zmuszony jest żyć w kłamstwie. A pamiętajmy, że mówimy tutaj w gruncie rzeczy o dzieciaku, młodym padawanie. No, przepis na traumę a la Jedi. Najnowszy odcinek przyniósł też przy okazji nawiązanie do najważniejszego wydarzenia z książek osadzonych w erze Wielkiej Republiki.
A hundred years ago, this planet was cataloged as lifeless because of a hyperspace disaster.
Wielka katastrofa nadprzestrzenna zapoczątkowała tak naprawdę wszystkie historie z pierwszej fazy książek i komiksów Wielkiej Republiki. W dużym skrócie Nihilowie, a więc główni źli w tej erze, doprowadzili do katastrofy, w wyniku której statek Szlak Dziedzictwa rozpadł się podczas podróży szlakiem nadprzestrzennym. Szczątki tegoż statku wypadały następnie z ogromną prędkością z nadprzestrzeni, dosłownie niszcząc doszczętnie niektóre planety, które miały ten niefart, że znalazły się akurat na trajektorii lotu fragmentów szlaku dziedzictwa. Skutki tego wydarzenia zobaczyć na własne oczy mogliśmy chociażby w grze Jedi Ocalały, bo planeta Koboh była jedną z tych, jakie ucierpiały w wyniku wspomnianej katastrofy. W Akolicie dowiadujemy się, że Brendok również było ofiarą tamtych wydarzeń i właśnie dlatego planeta przez długi czas uchodziła za pozbawioną życia. Wszystko wskazuje na to, że wydarzenia z siódmego odcinka przeżyła Koril. Potem jak wiedźma znika, zamieniając się w obłok, nie widzimy jej później wśród ciał innych czarownic. Co więcej, w przytaczanym już wcześniej wywiadzie Headland z serwisem Nerdist, showrunnerka zdradziła, że gatunek, jakiego przedstawicielką jest Koril, jest wskazówką co do tego, co później stało się z wiedźmą.
Z racji na to, że jest ona zabrakiem, no to pierwsze skojarzenie to oczywiście siostry nocy z Dathomiry, u których zabrakowie pełnią szczególną rolę. Możliwe zatem, że Koril w przyszłości dołączy do wiedźm znanych nam z Wojen Klonów czy Ahsoki. Jest to tym bardziej możliwe, że w tym samym odcinku Torbin wspomina przecież o siostrach nocy.
I think they are witches.
Night Sisters.
Swoją drogą zastanawiam się, czy Koril, skoro mogła przeżyć, uratowała też potem Mae. Ale w tym samym wywiadzie Headland podkreśla, że Qimir i Koril się nie znają, więc zakładając, że to Qimir odnalazł Mae na Brendok, nie miałoby to chyba sensu, gdyby nie było tam też Koril. Po siódmym odcinku rozumiemy w końcu, dlaczego Sol nie zorientował się od razu w poprzednim epizodzie, że na pokładzie jego statku jest Mae, a nie Osha. Zwyczajnie w mocy bliźniaczki były takie same, co potwierdza nam Torbin.
Their symbionts are the same.
They are twins.
No, no, exactly the same. Even identical twins would have different symbionts.
To jedna osobowość rozbita na dwa ciała, co jest efektem nieudanego eksperymentu Anisei z konwergencją. Warto jednak zwrócić uwagę, że o ile Sol ma problem z odróżnieniem sióstr, to w mniejszym stopniu dotyczy to Qimira. W drugim odcinku, gdy Osha podaje się za Mae, on też początkowo co prawda nie wie, co jest grane, ale szybko wyczuwa, że nie ma do czynienia ze swoją akolitką. Headland podkreśliła w wywiadzie dla Nerdist, że była to taka subtelna zapowiedź tego, kto będzie prawdziwym mistrzem Oszy, że Qimir rozumie dziewczynę o wiele lepiej niż Sol. Po tym epizodzie mam taką teorię, że cały plan Qimira od samego początku sprowadzał się do ujawnienia zbrodni Jedi na Brendok. W końcu dowiedział się on o tych wydarzeniach od Mae i miał świadomość, że one nigdy nie wyszły na jaw. W innym wypadku byłoby to przecież druzgocące dla reputacji zakonu i byłoby o tym głośno. Qimir mówi nawet w szóstym odcinku, że miał nadzieję, że Mae zależy na czymś więcej niż tylko zemście, więc nie kazał jej raczej zabić rycerzy tylko po to, by dziewczyna się wykazała i przy okazji dokonała takiej osobistej wendetty. Może tak naprawdę przede wszystkim zależało mu na tym, by śmiercią Jedi zainteresował się Senat i połączył kropki, widząc, że nie są to przypadkowe morderstwa, rycerzy łączy jakaś tajemnica z przeszłości. W końcu w serialu widzieliśmy już, że politycy zaczynają powoli naciskać na zwiększenie tej kontroli nad zakonem, ale wciąż szukają ku temu pretekstu. Kto wie, może Qimir ma wpływ na niektórych senatorów i w stylu Palpatina próbuje ich po prostu wykorzystać do osłabienia zakonu. To fajnie łączyłoby się też z jego słowami z pierwszego odcinka.
The Jedi live in a dream. Steel or laser are no threat to them. An acolyte kills without a weapon. An acolyte kills the dream.
Tak jak mówiłem w analizie pierwszych dwóch epizodów, słowa o zabiciu Jedi bez broni i zabiciu marzenia odnosić mogą się do zniszczenia rycerzy jako pewnej idei.
Osłabienie wpływu zakonu poprzez uderzenie w ów ujawnieniem tajemnicy z Brendok wpisywałoby się w wielki plan Sithów. Byłoby zwyczajnie kolejnym krokiem przybliżającym Mrocznych Lordów do ostatecznej zemsty na Jedi. Oczywiście to póki co tylko teoria, a na ile jest bliska prawdy, no to dowiemy się już za kilka dni. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o analizę odcinka siódmego. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, czy wyłapaliście jakieś motywy czy ciekawostki, które mi umknęły. I wiadomka, podzielcie się też swoimi wrażeniami z seansu najnowszego epizodu. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści no jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it.
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.